pięćset plus przejdzie rewolucyjne zmiany. Prezes Prawa i Sprawiedliwości zapowiedział odważne zmiany, jednak sceptycy zastanawiają się nad tym, skąd PiS weźmie na to wszystko pieniądze. Minister Elżbieta Rafalska ma już pomysł znak zapytania. pięćset plus na każde dziecko znów wraca do oferty wyborczej PiS. Podczas konwencji partii padły mocne deklaracje dotyczące programu wyborczego, lecz oczywiście największym zainteresowaniem cieszy się program zakładający przydzielanie dotacji na dzieci. Jednak tak jak w dwa tysiące piętnastym roku, tak i teraz, sceptycy zastanawiają się, skąd rząd weźmie na to wszystko pieniądze. Wszakże już w dwa tysiące piętnastym roku PiS był zmuszony skorygować swoją obietnicę wprowadzenia świadczenia na każde dziecko, wprowadzając próg dochodowy. Teraz jednak nie ma już drogi odwrotu. Czy to oznacza, że pieniądze się znajdą? A jeśli tak, to w jaki sposób? Minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Elżbieta Rafalska ma teraz przed sobą nie lada wyzwanie. W resorcie zapanowało poruszenie, w związku z koniecznością znalezienia potrzebnych środków w budżecie. Sama minister przyznała po konferencji, że już próbuje znaleźć koncepcję, jak to osiągnąć. To właśnie na jej resorcie spoczywa największa odpowiedzialność za realizację projektu. Jarosław Kaczyński wygłosił odważną obietnicę, licząc się z tym, że jej niedotrzymanie może skutkować katastrofalnym spadkiem poparcia dla PiS. Jednak nie jest to proste. W końcu szacuje się, że są to wydatki rzędu dwudziestu miliardów złotych w ciągu roku. Nowe pięćset plus jeszcze w tym roku. W trakcie konferencji padła deklaracja, że pierwsze pieniądze mają być wypłacane już pierwszego lipca tego roku. Nie po wyborach, ale właśnie w tym roku. Jest to niezwykle odważne posunięcie PiS, jednak stawia ich przed podwójnie trudną sytuacją, gdyż walka będzie się toczyć nie tylko o pieniądze, ale także z czasem.
Pojawiają się także problemy natury prawnej oraz dyskusje, czy cały projekt objąć jedną ustawą, przyznającą wszystkim dzieciom świadczenie. Inną opcją jest, by włączyć nowe świadczenie pod stare przepisy, które mówią, że świadczenie jest dla chętnych. Pozwoliłoby to na oszczędności w budżecie, gdyż pewna część osób z pewnością nie korzystałaby ze świadczenia. Ministerstwo szuka środków. Resort pracuje nad jak najszybszym oraz jak najskuteczniejszym usprawnieniem tego systemu. Myślnik żadna decyzja nie zapadła, ale Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej jest doskonałe w cyfryzacji pomysłów. Daliśmy radę już kilka razy z pięćset plus, daliśmy radę z wyprawką trzysta plus. Pieniądze będą na czas, mówi Stanisław Szwed, wiceminister rodziny, pracy i polityki społecznej, cytowany przez portal money kropka p l. Pieniądze jednak nie biorą się znikąd, a budżet nie jest nieograniczony. Znalezienie skutecznego rozwiązania będzie oznaczało uszczuplenie wydatków na inny cel, chyba że będzie to się wiązało z ograniczeniem działalności przestępczej lub zostanie poprawiona skuteczność ściągania podatków.